Witam serdecznie obserwujący, nieobserwujący. Ja się nazywam Tomasz Karp Bartkowiak, a to jest program Żarty ze strychu. Program polega na tym, że ja szybko konsultuję kilka żartów z wami, wy po prostu nie tracicie czasu na to, żeby iść na występ, żeby się przekonać, czy warto, a ja nie tracę czasu, żeby jechać na ten występ, żeby się przekonać, czy warto. Okej, lecimy z pierwszym żartem. Jak się nazywa film, gdzie ksiądz umiera w przedszkolu? Die Hard. Co ma wspólnego młody Kopernik z XV wieku i twoja randka z Tindera? Jak zacznie gadać o gwiazdach, tracisz zainteresowanie. Troszeczkę dłuższy, słuchajcie, na parkingu taka sytuacja była. Trafiłem przez nią do aresztu, przytarłem kobiecie auto. A jak to się stało? No bo przytarłem to auto i cały zestresowany wyskoczyłem, chwyciłem za telefon, chciałem zadzwonić na policję, no i zadzwoniłem. Tak, i pierwsze co powiedziałem to, że przyjebałem kobiecie pod galerią. No i mi się telefon rozładował. Co łączy wywóz śmieci i autobus na Woodstock? Plastiki i metale jadą razem. Jaka jest korelacja pomiędzy wysłaniem dziecka na lekcję religii, a do szpitala? Coś może go złapać. <clears throat> Też o dzieciach. Jaka jest korelacja pomiędzy buddyzmem a dziećmi, jeśli masz psa w domu? Karma wraca. Kolejny taki troszeczkę dłuższy opowieść. Słuchajcie, ja jestem dżentelmenem, przynajmniej się utożsamiam jako dżentelmen. I była taka sytuacja, że tam gdzieś kobiecie jakieś coś tam upadło, ja chciałem jej pomóc podnieść, wiecie, chciałem być tym dżentelmenem. No i podszedłem, pomagam jej podnieść, bo nie mogła sobie dać rady. I wiecie co? A ona na mnie z ryjem. Ty idioto! Ty debilu, co ty w ogóle robisz, nie? No kurwa, nie masz instynktu samozachowawczego. Nakrzyczała na mnie i jeszcze mnie z siłowni wyrzucili. Tak, lecimy dalej. <clears throat> To nie jest do końca żart, to jest prawdziwa informacja. Taka anegdotka. Gdzieś tam w Polsce podobno przedszkolanki miały powyżej 4 promili we krwi podczas pracy opiekowania się dziećmi. Słuchajcie, nie popieram, ale rozumiem. Kolejny. Co łączy wyborcę Konfederacji i mieszkańca Sosnowca?
Wstyd się przyznać. Okej, dobra. Myślę, że teraz polecimy już chyba z ostatnim. Albo dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden wcisnę, żeby to ma być szybko. Tam koledzy mówili, że fajne są te żarty, pisali do mnie, ale ma być szybko. Panowie, będzie szybko. Słuchajcie, ja jestem autystyczny. Autystyczny, mam Aspergera. Podobno już nie wolno mówić, że ma się Aspergera, bo Asperger wykorzystywał dzieci, ja mam Aspergera. Takiego małego, tam jakieś skrajne spektrum autyzmu. I zatrzymała mnie kontrola drogowa. Słuchajcie, zatrzymuje mnie kontrola drogowa, policja zatrzymuje mnie. Ja wysiadam, a policjant do mnie z tekstem: dlaczego pan mi na stopie nie stanął? Ja tak na niego patrzę, panie, no bo to tak niekulturalnie. Do przemyślenia. Ostatni żart, słuchajcie, ostatni żart w ogóle. Ja tu siadłem, mówię, muszę to nagrać, bo właśnie grałem sobie na perkusji. To jest ostatni żart. Co łączy, inaczej, jaka jest różnica? To jest dopiero wymyślony żart parę sekund temu, kilkanaście. Jaka jest różnica pomiędzy perkusistą a damskim bokserem? Jak zaczniesz napierdalać w perkusję, to sąsiedzi na pewno zadzwonią na policję. Okej, mordeczki, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pierwszy program wam się jak najbardziej spodobał. Było mega dużo wyświetleń. Dziękuję za to. Mam nadzieję, że to też się uda. Słuchajcie, to wszystko. Tomasz Karp Bartkowiak i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki śliczne. Nara.